To jest, palec w górę. Słuchajcie, czy wy macie w europejskich ciężarówkach bieżącą wodę u siebie? Ha! Amerykańskie ciężarówki mają taką specjalistyczną technologię, kiedy deszcz pada, one zbierają deszczówkę. Filtrują przez uszczelkę przedniej szyby i woda dostaje się do kabiny. W kilku miejscach oczywiście ona tutaj sobie, że tak powiem, penetruje. Gdybym podstawił miskę z wodą, mógłbym sobie normalnie wymoczyć pięty. Także powiem, słuchajcie, amerykańskie ciężarówki naprawdę mają taką dosyć dużą przewagę i dominację na świecie. <laughs> Haha, realistycznie, no to niestety, kurwa, czekajcie, nie wiem, czy będzie widać. Jak sobie raz w roku nie opierdolę silikonem tej przedniej szyby, to będę musiał niedługo w parasolem jeździć, słuchajcie, na głowie. No niestety, rozwiązali ten problem w kolejnej, w kolejnej edycji Kaskadii, kiedy dali pojedynczą szybę bez tego słupka i uszczelka dużo lepiej funkcjonuje. Nie wiem, czy to wynika, że ta część, ta szyba jedna z drugą, one ze sobą po prostu nie współpracują i powoduje to taki mały, słuchajcie, <laughs> przepływ delikatnej kanalizacji. Ale kiedy deszcz pada i, i, i ten silikon już sobie stwardnieje, a zajmuje mu to około osiem miesięcy, specjalnie nie wycierałem, żeby wam pokazać. Także słuchajcie, jakbym to dobrze przefiltrował, to mógłbym sobie nawet kawę zrobić, nie? Albo lód do drinka. Pozdrawiam.